Pierwsze pytanie. Nowe ugrupowanie. Skuteczni Piotra Marca Liroya. Proszę bardzo.
Michał Broniewicz, Stowarzyszenie Skuteczni.
A to znane... A, to
Panie, panie pośle, dla mojego pokolenia Polskie Stronnictwo Ludowe kojarzy się raczej z takimi działaczami lokalnymi starej daty, takimi dosyć przaśnymi, których raczej zdolności informatyczne no, budzą pewne wątpliwości.
widzę oburzenie tutaj na, wśród młodych ludzi.
I w kontekście tego...
Tak. Mhm.
Oczywiście, ale się raczej nie jest twarzą P S L-u, natomiast chodzi mi o to, że dla Polski w tej chwili, dla polskiej gospodarki, rozwoju administracji rządowej kluczową rolą jest cyfryzacja. I prosiłbym o wskazanie jakichś konkretnych planów Polskiego Stronnictwa Ludowego na rzecz rozwoju e-governmentu w Polsce, informatyzacji sektoru publicznego.
No, nie powiem, że pan tych młodych ludzi tutaj obraził, bo to są bardzo sprytni ludzie i, i fachowcy. Natomiast po części również dotknął pan mnie. Ja zaliczam się już do grona starszych tych działaczy. Natomiast proszę popatrzeć, jeżeli pan się przygotowywał do tego programu. Jestem na wszystkich portalach, mogę z panem dyskutować i myślę, że w wielu przypadkach lepiej by mi to wychodziło i sprawniej. Mówiąc o tym, że Polskie Stronnictwo Ludowe to są przaśni działacze, po prostu pan obraża dorobek studwudziestolecia ruchu ludowego. To byli działacze, którzy walczyli o niepodległość, którzy stworzyli podwaliny państwa polskiego. Proszę pana, o czym pan mówi?
Panie pośle, ja bardzo cenię kolegę Miłosza, natomiast wydaje mi się, że nikt w tym studiu by nie wskazał...
A te koleżanki, przepraszam, a te koleżanki?
E, też. Natomiast wydaje mi się, że nikt w tym studiu nie wskazałby z pierwszego skojarzenia z P S L-em jako powiew świeżości, innowacja.
No.
Dlatego prosiłbym o odpowiedź na moje pytanie, jaki macie plan na cyfryzację państwa?
Proszę pana, <laughs> proszę pana, czy pan zna lepszego fachowca od cyfryzacji niż Waldemar Pawlak? Przecież to był pierwszy człowiek, który pokazał ludziom, na czym polega praca na tablecie.
Janusz Piechociński, król Twittera.
Wie pan? Pana jeszcze chyba na świecie nie było, nie obrażając, no. Kiedy Waldemar Pawlak tłumaczył ludziom, jak pracuje się na tablecie.
<laughs> Widzę, że, widzę, że za nie mówiłeś. Dobrze. W takim razie, <laughs> w takim, w takim razie